Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Uba. Uba, Żaneta, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli oglądaliście moje vlogmasy, to wiecie, że udało mi się pod koniec grudnia polecieć do Polski. Przypadło to na moment, kiedy w Polsce właśnie bardzo mocno dyskutowało się o Pegasusie. Jedna osoba, znajoma mi, zapytała mnie nawet, a czy wiesz, że w Polsce PiS szpieguje ludzi przy użyciu izraelskiego Pegasusa? No co ty nie powiesz? Jako że na co dzień mieszkam w Izraelu i pracuję w izraelskim high-techu, temat N S O i Pegasusa jest mi całkiem bliski. Znaczy ja nie pracuję dla N S O, ale wiecie, wiadomo o co chodzi i to jest bardzo mocno tutaj dyskutowane. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam opowiedzieć o historii firmy N S O, o tym, jak prawdopodobnie działa Pegasus oraz o największych kontrowersjach i skandalach związanych z tym oprogramowaniem. Nie przedłużając, zaczynajmy. Firma N S O powstała dwanaście lat temu, w dwa tysiące dziesiątym roku. Nazwa pochodzi od pierwszych liter imion założycieli N S O, czyli N jak Niv Carmi, O jak Omri Lavi i S jak Shalev Hulio. Założyciele N S O, tak jak to zazwyczaj bywa w świecie izraelskich startupów, poznali się w armii, a konkretniej w unicie osiem dwieście, czyli po prostu w wywiadzie. Już na samym początku zdobyli bardzo dużo pieniędzy od inwestorów, którzy wyłożyli na stół dwa miliony dolarów. Jednym z pierwszych klientów N S O był rząd Meksyku. Oni użyli tego oprogramowania do niezbyt szczytnych celów, ale o największych skandalach opowiemy sobie za chwilę. Firma rozwijała się bardzo prężnie dzięki swojemu produktowi, Pegasusowi, który jest reklamowany jako technologia pomagająca przeciwdziałać terroryzmowi, pedofilii, handlowi ludźmi, porwaniom i pomagać w lokalizowaniu ludzi, którzy utknęli przy na przykład katastrofach budowlanych, naturalnych czy lotniczych. Pegasus jest zakwalifikowany przez rząd Izraela jako broń, więc każda sprzedaż tego systemu musi być zatwierdzona przez izraelski rząd. W dwa tysiące czternastym roku N S O połączyło się z inną firmą produkującą technologie szpiegowskie Circles. Circles już wtedy potrafiło zlokalizować telefon w bardzo krótkim czasie. Już wtedy na liście krajów, które teoretycznie e, używały technologii Circles, e, znajdowały się takie państwa jak Australia, Belgia, Estonia, Kenia, Meksyk czy nawet Serbia. Na ten moment e, główna siedziba firmy N S O znajduje się w mieście Herzliya, nieopodal Tel Awiwu, troszeczkę na północ, niedaleko od mojego mieszkania.
I sama firma zatrudnia prawie pięćset pracowników. A więc powiedzmy sobie teraz o największych skandalach związanych z Pegasusem. A było ich sporo. Zacznijmy od wspomnianego przed chwilą Meksyku, który kupił Pegasusa w dwa tysiące dwunastym roku. Do czego posłużyła im technologia, na którą wydali dwadzieścia milionów dolarów? Według śledztwa prowadzonego przez New York Times do szpiegowania dziennikarzy i aktywistów zajmujących się prawami człowieka. W dwa tysiące osiemnastym roku Amnesty International zarzuciło N S O, że ich członek był szpiegowany przez Arabię Saudyjską przy użyciu właśnie ich technologii. N S O oczywiście wszystkiemu zaprzeczyło, ale już w roku dwa tysiące dziewiętnastym odkryto, iż Aharon Almog Asulin, Izraelczyk mieszkający pod Tel Awiwem, był jednym z agentów zamieszanych w tę sprawę. Po tej aferze ciągle w roku dwa tysiące dziewiętnastym N S O opublikowało list, w którym mówią, że ich firma działa z wystarczającą uczciwością i ostrożnością. W tym samym roku zamrożono współpracę z Arabią Saudyjską. Stało się to po kolejnym skandalu związanym ze śmiercią Jamala Khashoggiego. Okazało się, że jego telefon był śledzony technologią należącą do N S O przez kilka miesięcy przed tym, jak został zamordowany. Rok dwa tysiące dziewiętnasty obfitował w skandale związane z N S O. Jeszcze w tym roku WhatsApp zarzucił tej firmie, że stworzyli feature, który infekował telefony użytkowników przez funkcję dzwonienia na WhatsAppie. Co więcej, telefon mógł być zainfekowany nawet jeżeli dany użytkownik nie odebrał tego podejrzanego połączenia. N S O wyparło się tego, że targetowali danych użytkowników, ale nigdy nie zaprzeczyli temu, że taki feature powstał. Na liście celów tego oprogramowania szpiegowskiego znalazło się tysiąc czterysta użytkowników z dwudziestu krajów. W tym, co bardzo ważne, przynajmniej stu adwokatów, obrońców praw człowieka i dziennikarzy. W wyniku tej afery WhatsApp pozwał N S O, twierdząc, że naruszyli oni C F A A, The Computer Fraud and Abuse Act. W odpowiedzi na pozew N S O zrzuciło winę na swoich klientów, czyli rządy poszczególnych krajów, które zakupiły ich technologię. WhatsApp udowodnił jednak, e, że te ataki pochodziły z serwerów N S O, a nie z serwerów ich klientów. N S O wyparło się i odpowiedziało, że oni nie używają Pegasusa w imieniu swoich klientów. W zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, N S O otrzymało kolejny pozew, tym razem od firmy Apple, w związku z exploitem nazwanym FORCEDENTRY. Exploit ten był w stanie zainstalować Pegasusa na danym telefonie bez potrzeby tego, żeby ten użytkownik w cokolwiek klikał albo cokolwiek robił. Do długiej listy skandali i niejasności związanych właśnie z N S O, e, dołączyła ostatnia sytuacja w Polsce.
Okazało się, że miłościwie nam panujący używali Pegasusa do szpiegowania członków opozycji, takich jak Roman Giertych, Ewa Wrzosek czy Krzysztof Brejza. Mateusz Morawiecki odniósł się do tego tematu, mówiąc, że to wszystko fake newsy. Czy jesteście zaskoczeni? Bo ja nie. Powiedzmy sobie teraz pokrótce, jak działa Pegasus. Pegasus jest oprogramowaniem szpiegowskim, który jest w stanie czytać wiadomości, zbierać informacje o pochodzeniach przychodzących i wychodzących z danego telefonu, ma dostęp do haseł i kont, które znajdują się na danym urządzeniu, jest w stanie zlokalizować telefon w ułamek sekundy i wysyłać informacje na temat lokalizacji tego urządzenia. Technologia Pegasus ma również dostęp do mikrofonu i do y, kamery y, albo kamer, które znajdują się w danym urządzeniu y, i może nimi operować, włączać i wyłączać je bez wiedzy y, właściciela tego na przykład smartfona. Pegasus targetuje niedociągnięcia w kodzie, na przykład aplikacji, które są zainstalowane na danym urządzeniu, albo jakieś niedociągnięcia systemowe i w taki właśnie sposób instaluje się na przykład na telefonie. Pegasus mógł kryć się na przykład w linkach, w aplikacjach takich jak Galeria Zdjęć czy Apple Music, ale niektóre exploity były zero click, czyli nie wymagały żadnej interakcji ze strony użytkownika tego urządzenia, aby zostać zainstalowane. Bardzo trudno jest też wykryć, czy dany telefon był kiedyś zainfekowany Pegasusem. Jeżeli Pegasus wykryje, że urządzenie nie miało kontaktu z serwerem Command and Control przez sześćdziesiąt dni, to oprogramowanie samo się odinstalowuje, zacierając wszelkie ślady, że tam było. Oczywiście osoba operująca danym Pegasusem może również odinstalować to oprogramowanie z e, urządzenia użytkownika, który był zainfekowany zdalnie, również zacierając wszystkie ślady. Bardzo pomocnymi e, dla twórców Pegasusa okazują się również programy Bug Bounty. Czym to jest? Większość firm high-techowych oferuje łowcom bugów pieniądze. Są na świecie różni freelancerzy, którzy wyszukują w oprogramowaniu, w produktach tych dużych, nie tylko, high-techowych firm różnych nieścisłości albo jakiś na przykład luk w kodzie, które sprawiają, że można się do danego systemu włamać. Jeżeli są to tak zwani hakerzy etyczni, no to wtedy odzywają się do tych firm, dają im pełną specyfikację tego, jak udało im się złamać zabezpieczenia i dostać na przykład do serwerów danej firmy, a w zamian ta firma high-techowa wypłaca im bounty, czyli nagrodę I te nagrody oscylują w okolicach od kilku do kilkunastu tysięcy dolarów. Są to dobre pieniądze, ale jeszcze lepsze pieniądze za właśnie takie informacje potrafią zapłacić firmy, które produkują technologie szpiegowskie. Firmy takie jak N S O. Dzięki informacjom na temat uszczerbków w systemach dużych firm technologicznych są w stanie bardzo szybko napisać nowe exploity, które potem będą mogli oferować swoim klientom. Nie dziwi więc, że niektórzy freelancerzy porzucają swoją etykę i sprzedają owoce swojej pracy, wytężonej pracy umysłu, do firm takich jak właśnie N S O czy innych te, tego typu, które produkują właśnie technologie szpiegowskie. Kończąc dzisiejszy film, czy my mamy się czego obawiać? Trudno powiedzieć i tak, i nie. E, raczej taki szary człowiek, szary obywatel, zwykły, e, nie zostanie ofiarą Pegasusa, dlatego że Pegasus jest używany raczej na grubsze ryby, czyli na polityków opozycji, dziennikarzy, aktywistów i tak dalej. A raczej taki zwykły człowiek nie będzie osobą, która będzie stargetowana do tego, żeby na ich telefonie został zainstalowany Pegasus. No chyba że przez pomyłkę. Z obecnie nam panującymi nigdy nic nie wiadomo. Jeżeli chodzi zaś o targetowanie właśnie na przykład polityków opozycji, no to to już jest bardzo martwiące i to jest gruba sprawa. Polska nie jest jedynym krajem, który używa Pegasusa nie do zwalczania terroryzmu czy innych kryminalnych aktywności, tylko właśnie do szpiegowania na opozycji czy na wrogach politycznych. Chyba jednak powinna być tutaj jakaś oficjalna granica. Na szczęście skandalom i nieścisłościom związanym z nieprawidłowym użytkowaniem Pegasusa przyglądają się takie organizacje jak na przykład Citizen Lab. Jak potoczą się losy N S O, Pegasusa i jaką linię obrony obierze polski rząd? Poczekamy, zobaczymy. Z takich ciekawostek już na sam koniec powiem Wam, że w moim bardzo bliskim otoczeniu jest kilka osób, do których e, odezwali się rekruterzy N S O, proponując im właśnie zaaplikowanie e, do pracy tam. I te osoby odmówiły ze względów etycznych. No to chyba tyle z ciekawostek. Jeżeli ten film Was zainteresował i Wam się spodobał, bardzo proszę kliknijcie kciuki w górę, zasubskrybujcie mój kanał klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który pojawi się na moim kanale. E, Możecie też udostępnić ten film na swoich social mediach, żeby więcej osób dowiedziało się, o co chodzi z tym Pegasusem, czym jest Pegasus i jak to wszystko działa i jaka jest historia tego oprogramowania. Możecie mnie również odwiedzić na moich social mediach. Jestem na Facebooku i na Instagramie, gdzie możecie mnie spotkać niemal codziennie. Póki co żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!